Hej, witajcie, jestem Margos. Jestem Margos Namikaze i dzisiaj zapraszam was na yy, Rozpoznaj te anime challenge. Yy, oczywiście miałem to już na uwadze. Yy, komputer mi już wrócił, więc spróbuję. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie po dłuższym czasie nie robienia takich rzeczy. No, a więc zaczynajmy. dwadzieścia sekund na rozpoznanie openingu. Pokémon. To już jest łatwe. Mam nadzieję, że nie przeszkadza wam, że będę jadł sobie paluszki. Death Note. Death Note. Bardzo dobre anime. Polecam. Zresztą chyba mówiłem w którymś odcinku, nie? Tego nie znam. Za Chiny tego nie rozpoznaję. Choć mi się wydaje, że gdzieś to kiedyś słyszałem. High School of the Dead. Okej. Dobra. Słyszałem to. Yy, chwila. Mm. Coś tam chyba było z robotami, czy coś. Nie wiem, ale mi się wydaje znajome. Było gdzieś. To było gdzieś. Tylko gdzie? O, tak. Dragon Ball Z. Mogłem skojarzyć, a jednak Atak Tytanów, Atak nie Tytan. Akurat, akurat oglądam. Pa, pa, wow, wow, wow. To chyba ten pierwszy opening. Ja już jestem na tym, jak już zmienili, jest nowy. Mm, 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 mm.
Słucham?
Chipsy, paluszki na wypasie. One Punch Man. One Punch Man. Idzie sprawnie. Co to było? Atak Tytanów chyba nie. Kolejny. Drugi raz Ataku Tytanów chyba bym nie dostał. Mariniki. Hmm, nie kojarzę. Tokyo Ghoul. Ten pierwszy. Ue, ale maska. Naruto. Eee, nie oglądam za bardzo, więc dlatego nie kojarzę. Nic. Nic. A nie. No nie. No dobra. To już były wszystkie mm, openingi. Y, tak, taki króciutki, króciutki wstępnik. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać, czy się podobało, czy nie. Mm, mam nadzieję, że jednak tak. No i no i co? Ja się z wami żegnam. Zostawcie suba, lajka, komentarz, wyślijcie mi e-maila, wpadnijcie na moją grupę Discordową oraz na mój drugi kanał. Linki wszystkie macie w opisie. Trzymajcie się. Cześć!